A witajcie jest dobrzyści, witajcie niedualni przyjaciele. <laughs> Witam po dłuższej przerwie spowodowanej tym, że jakaś kosmiczna siła spowodowała, że nie miałem ochoty nagrywać. No i po prostu nic się nie pojawiało. Nie pojawiały się też żadne pytania, nie, nie pojawiały się jakieś sugestie dotyczące tego, żeby się do czegoś odnieść. No to się nie odnosiłem. I był tak zwany święty spokój. Żyliśmy sobie w spokoju. Ale tak pomyślałem, że nie warto tak o sobie zupełnie zapominać. <laughs> Nie, nie zapominajmy o sobie nawzajem. Ja o was pamiętam, wy o mnie i wtedy coś może się też fajnego wyłonić. Podobno ostatnie słowa Buddy, e, kiedy uczniowie prosili go, żeby jeszcze zostawił jakieś przesłanie, to te ostatnie słowa brzmiały: pamiętajcie o sobie. Pamiętajcie o sobie. No dobry pomysł, nie? Bo zapominamy, taka jest prawda. Zapominamy o sobie. Zapominamy o sobie nawzajem, zapominamy o bliskich, zapominamy sami o sobie. I to miał Budda na myśli. To jest problem. Jak o sobie zapomnisz, no to, to życie się dalej toczy, ale trochę bez twojego udziału, nie? Nie masz dostępu do tego, że jesteś. <laughs> Nie masz świadomości, że ten cyrk dalej trwa. A kiedy pamiętamy o sobie, no to jest troszkę zabawniej. <laughs> Ponieważ świadomość jest dobra, nie? Uświadomienie sobie tego, kim jesteś, jest bardzo dobre. Można by zaryzykować takie twierdzenie, że kiedy uświadamiasz sobie to, kim jesteś, to, czym jesteś, no to musi pojawić się spokój. Musi się pojawić radość, musi się pojawić jakaś forma błogości, nie? Takiej pełnej spokoju i rozluźnienia, akceptacji. To jest miarą, to jest miarą przebudzenia. <laughs> To jest miarą tego punktu, w, który, w którym jesteś.
Zobacz zresztą, że mm, bardzo często w tych naukach niedualnych pojawia się ta kwestia ego. Nie? Nie takiego ego operacyjnego, o którym mówi Ragi na przykład, tylko kwestia ego, które jest fałszywą tożsamością. Kwestia ego, które ci zasłania dostęp <laughs> do samej siebie, do samego siebie, do radości. Kiedy pozwolisz sobie, żeby przez chwilę pobyć w ciszy, takiej ciszy niezakłócanej też myślami, to nie ma mowy o fałszywej tożsamości. <laughs> Jak nie ma słów, to nie ma bajeczek, nie ma, nie ma jakichś historyjek. Nie, nie da, nie da się niczego skłamać. Nie da się nikogo okłamać, szczególnie samego siebie, szczególnie samej siebie. Jak nic nie mówisz. Także wewnętrznie, nie? Kiedy się pojawia cisza, pojawia się dostęp do tego, co jest. Często jest tak, że ta cisza nie jest taka automatyczna. To nie jest tak, że wystarczy przestać mówić i wystarczy zobaczyć, że te myśli się wyciszają i zupełnie znikają.
Ponieważ są jeszcze takie subtelne doznania, na przykład z ciała albo jakieś emocje. Niektórzy nauczyciele podkreślają, że to też są myśli. <laughs> Emocje to też są myśli. Uczucia to też są myśli. No w tym sensie, że to też są jakieś obiekty. Nie? To też jest coś, co możemy obserwować, a zarazem coś, co uniemożliwia nam obserwowanie samych siebie. Bo przypominam dla wtajemniczonych, ja nie jestem obiektem. Ja jestem tym, kto widzi obiekty. Ja jestem tym, co jest świadome obiektów. Można powiedzieć elegancko w skrócie, że ja jestem świadomością. <laughs> Jestem świadomością. Czy coś może zranić świadomość? Jeśli ja jestem świadomością swojego zranienia, jeśli jestem świadomością swojego smutku, jeśli jestem świadomością swojej świadomości, to nic mi nie grozi. Oczywiście niektóre historyjki są dramatyczne. Coś mi się nie udało, coś straciłam, pozwoliłem się oszukać, dokonałem czegoś niezwykłego, jestem fantastyczny, fantastyczna, będzie lepiej. <laughs> To są super historyjki. Bardzo trudno e, nie dać się załapać. Bardzo trudno powiedzieć stop. Kim jest ten, kto opowiada sobie te bajeczki? Kim jest ta, która wierzy w te historyjki? Obojętnie, czy fajne, czy nie fajne. Wciągają nas w zapominanie o sobie. Ale dzisiaj jestem kaznodzieją. <laughs> Za długo nie mówiłem i, i w jakieś takie pouczające tony wpadam. <laughs> No to będę powolutku kończył. <laughs> Wpadanie w taki pomysł, że można coś przekazać, powiedzieć, pouczyć kogoś, jest niebezpieczne. Szczególnie dla pouczającego. <laughs> Dla tych, którzy słuchają, to nie jest takie złe, no bo zawsze tam da się coś z czegoś wycisnąć, nie? Nawet jak rozpoznajesz na przykład to, że ja gadam głupoty. To jest bardzo, bardzo dobrze jest mieć yy, świadomość tego, że ty wiesz coś lepiej. Rozpoznajesz coś, co ktoś mówi, porównujesz sobie z czymś wcześniejszym, porównujesz sobie ze swoim doświadczeniem, porównujesz sobie z tym, co myślisz, czujesz, jak przeżywasz, jak doświadczasz. I nagle odkrywasz, a okej, ale to ja jestem... <laughs> Ja wiem coś więcej, ja wiem coś lepszego. Ten gościu jest słaby. Ja wiem coś, co jest dla mnie bardziej przydatne. No to jest super, nie? Warto było posłuchać tego gościa, który jest na całej prawdy albo nie wie czegoś, co ty wiesz. To nie jest czas zmarnowany, bo ty nagle masz się od kogo odbić. Masz, masz lustro, w którym się możesz przejrzeć, możesz zobaczyć, aha, ze mną jest lepiej niż myślałam, lepiej niż myślałem. Ze mną jest wszystko dobrze. <laughs> Ech. Wszystko dobrze. Zawsze jest dobrze. Z każdym jest dobrze. Z tobą też. Obojętnie co się dzieje w twoim życiu, to jest dobrze. Jeśli tego nie odczuwasz, to dlatego, że twój umysł, ego wciągnęło cię w historyjkę. Wszyscy jesteśmy w tych historyjkach. No, dzięki temu jest tak zwany show. To tak jak w teatrze. Jak, jak nie uwierzysz, jak nie uwierzysz, że w teatrze się dzieje coś prawdziwego, to to jest strasznie dziwne, nie? Coś tam gada ktoś ze jakiejś sceny, ślina wylatuje mu z ust na pierwsze, drugie, trzecie rzędy. Dziwna sytuacja, nie? Ale kiedy uwierzysz, że tam jest jakaś prawda, że coś możesz z tego wyciągnąć, że to jest wysiłek wielu ludzi. <laughs> <laughs> Żeby przekonać cię, że ta fałszywa sytuacja jest prawdziwą sytuacją, że tam są prawdziwe emocje, prawdziwe uczucia, prawdziwe, ważne słowa padają z tej sceny razem z tą śliną. No jak to wszystko widzisz, no to jest bardzo przyjemnie. To jest niezwykłe przedstawienie, niezwykły show, który daje coś bardzo, bardzo ważnego, daje coś przeistotnego. I całe nasze życie jest dokładnie tym samym. Jest dokładnie takim niezwykłym przedstawieniem, w jakimś sensie bardzo skomplikowanym, a w jakimś sensie niezwykle prostym. Kiedy spojrzysz na ten świat takimi oczami troszeczkę wolniejszymi od ego, jeśli wiesz, co chcę powiedzieć, to możesz zobaczyć całe to piękno w takiej niezwykłej prostocie. Gdziekolwiek jesteś, na cokolwiek patrzysz, co, jakkolwiek to wygląda, wszystko wtedy staje się fajne. Tak jak w stanie zakochania się. Jak jesteśmy zakochani, to cały świat jest wtedy we wiośnie. <laughs> No to czemu by się nie zakochać samemu w sobie, samej w sobie? Niekoniecznie w tej formie, niekoniecznie w e, twojej osobowości. Choć też ja nie mam z tym problemu jakiegoś. Zakochuj się w czym chcesz. <laughs> Samo zakochanie jest fajne, ale i gdyby się zakochać w swojej istocie, nie? W tym, że jesteśmy fajni na rdzeniu, że to jest wszystko fajne, to czym jesteśmy. I kiedy patrzysz tak, z miłością, to stajesz się miłością. I wszystko staje się miłością. <laughs> Namaste. Namaste. Miłego dnia, miłego wieczoru, miłej nocy.